W niedzielę w Sanktuarium Matki Bożej Bolesnej w Sulisławicach już po raz piętnasty na wspólnej pielgrzymce spotkali się samorządowcy i strażacy. Wydarzenie rozpoczęło się od krótkiego przemarszu wszystkich uczestników spod miejscowego cmentarza do sanktuarium, gdzie wszystkich zgromadzonych powitał biskup diecezji sandomierskiej, ksiądz doktor Krzysztof Nitkiewicz, który podkreślił, jak ważne jest naśladowanie Trójcy Świętej w codziennym życiu.
Trójca Święta jest dla nas takim wzorem, przykładem tego, jak powinniśmy żyć, tego, jak powinniśmy się do siebie nawzajem odnosić. No bo trzy osoby w Trójcy Świętej złączone są przez miłość, czyli miłość ich ożywia. Miłość sprawia, że chociaż każda z tych osób ma inną funkcję i pełni inną rolę, to y, mówimy, że jest Bóg, jeden Bóg w trzech osobach. I wydaje się, że tak samo powinno być też w życiu no, codziennym, zaczynając od rodziny, poprzez y, miejsca pracy, poprzez gminę, starostwo, y, województwo. Każdy ma swoją rolę, każdy ma swoją funkcję i stara się ją jak najlepiej wypełnić, ale jednocześnie y, wszyscy jak gdyby y, dążą do jednego, to znaczy mają na względzie dobro wspólne. To jest pojęcie dzisiaj troszeczkę zaniedbane.
Pielgrzymka samorządowców i strażaków z diecezji sandomierskiej jest wydarzeniem cyklicznym. Jak przyznała wójt gminy Łoniów Martyna Pawłowska, warto podtrzymywać tak piękną tradycję, która łączy wszystkich niezależnie od poglądów.
To jest już po raz piętnasty ta pielgrzymka, więc robi się już powoli tradycją w gminie Łoniów. Bardzo się cieszymy, że ta, tą tradycję możemy podtrzymywać tutaj w Sanktuarium w Sulisławicach, znanym bardzo, więc zbierają się nie tylko tutaj strażacy i samorządowcy z naszej gminy, ale zaproszeni zostali z całego województwa. Przede wszystkim możemy być razem, wspólnie się tutaj pomodlić i myślę, że poczuć takiego ducha wspólnoty. Ja marzę sobie, żeby gmina Łoniów łączyła wszystkich i chcę, żeby właśnie ta pielgrzymka była takim symbolem łączenia wszystkich, niezależnie od poglądów, od różnych różnic, które nas dzielą, żebyśmy tutaj się połączyli i razem pomodlili, pobyli ze sobą i zintegrowali się trochę.
Andrzej Swajda, radny Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego, prywatnie mieszkaniec Sulisławic, cieszy się, że inicjatywa zapoczątkowana kilkanaście lat temu, mimo krótkich przerw, jest kontynuowana i wypełnia ważną społeczną misję.
Na pewno da się połączyć, skoro zostało to kiedyś połączone, bo przypomnę, pierwsze pielgrzymki były to same pielgrzymki samorządowców. Z czasem pojawiła się inicjatywa, aby rozszerzyć grupę docelową o strażaków ochotników, gdzie jest to grupa, która jest ściśle związana z samorządami, zwłaszcza z samorządami gminnymi, a więc to połączenie wspólne, pielgrzymowanie jest jak najbardziej zasadne, właściwe i wiemy, że się przyjęło. No to już jest piętnasta pielgrzymka, gdyby nie COVID i nie przerwa, pewnie byłaby już osiemnasta lub dziewiętnasta. Była mała przerwa, ale bardzo fajnie, że jest to reaktywowane, ta, ta inicjatywa i jest kontynuowana.
W pielgrzymce udział wziął również wicemarszałek województwa świętokrzyskiego Grzegorz Socha, który przyznał, że w życiu każdego samorządowca wiara powinna zajmować jedno z kluczowych miejsc.
Dla mnie jako dla samorządowca wiara i prowadzenie przez Matkę Bożą jest niezwykle ważne. Jest wiele trudnych momentów w karierze i w, i w tych momentach zawsze się po prostu modlę o, o dobre wybory, o mądre decyzje, a nawet powiem, że nieraz i o e, światło, ponieważ odpowiedzialność jest bardzo duża, więc to ta wiara jest bardzo ważna.
Po raz kolejny w pielgrzymce do sanktuarium w Sulisławicach udział wzięli strażacy ochotnicy z Połańca.
Druhowie z gminy Połaniec to już przyjechali kolejny raz na tą pielgrzymkę. Co roku staramy się przybywać tutaj i modlitwą pamiętać o nas, o naszych rodzinach i o, o innych strażakach, którzy poświęcili życie, ratując nas. W tamtym roku nie było pielgrzymki, a w tym roku jest, jesteśmy i my. Dlatego mówię, jak zawsze powtarzamy, trzeba poświęcać czas rodzinom i innym strażakom, osobom potrzebującym, ale również znaleźć czas na modlitwę.
Po uroczystej mszy świętej na placu przy sanktuarium odbyło się spotkanie pielgrzymów i ciepły poczęstunek. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.